Rozmowa dnia.
Nasz gość, nowy senator z Łodzi, senator niezależny Krzysztof Kwiatkowski. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Został pan przewodniczącym Senackiej Komisji Ustawodawczej. To zapytam od razu na początek, kiedy projekt ustawy o Łódzkim Związku Metropolitalnym, bo to ta komisja będzie decydować o tym, kiedy ten projekt będzie procedowany.
Ja od początku mówiłem, że to jest absolutnie najważniejszy projekt dla rozwoju Łodzi, okolicznych powiatów. Dlatego zapewne pana zaskoczę, bo wszyscy na razie skupiliśmy uwagę na wyborze marszałka Senatu, szefów komisji. Nad tym projektem już pracujemy. Ja mam przed sobą,
Ja pytam o ten projekt, bo to o tym projekcie mówił pan w czasie kampanii wyborczej, więc trzymam za słowo, że to będzie procedowane.
oczywiście, bo ten projekt to dodatkowe co najmniej 200 milionów złotych dla Łodzi, powiatów łódzkiego, wschodniego, brzezińskiego, zgierskiego, pabianickiego. Dlatego ja już jestem po spotkaniach z legislatorami senackimi. Mam przed sobą właśnie tutaj gotową opinię, dodajmy pozytywną opinię, do projektu ustawy o łódzkiej metropolii i także jestem już po rozmowach z wszystkimi kołami, środowiskami, senatorami. Mogę powiedzieć, że dzisiaj już mamy większość w Senacie do uchwalenia projektu ustawy o łódzkiej metropolii i nie ukrywam, że chcemy jak najszybciej rozpocząć pracę na ten temat. Więcej, z jednej strony pracujemy w Senacie, z drugiej pracujemy tutaj w Łodzi. Jestem w bieżącym kontakcie z panem doktorem Zdzisławem Sobczakiem, to jest szef stowarzyszenia, które od początku pilotowało ten projekt, a także umówiony już jestem na spotkanie z prezydent Łodzi, panią prezydent Hanną Zdanowską. Dlaczego? Bo z jednej strony trzeba przyjąć projekt ustawy przez parlament, a z drugiej strony trzeba zgromadzić uchwały wszystkich miast i gmin wchodzących w skład metropolii, żeby one to są dodatkowe pieniądze, ale jednak zawsze
Ja myślę, że z tym nie będzie problemu. Jeżeli wszystko jest gotowe, to w czasie, jeżeli to rozkładamy, to kiedy wchodzi do procedowania w Senacie ten projekt?
ja zakładam, że my procedować będziemy w tym roku i tak w tym zakresie jestem zdeterminowany. Jest jedna okoliczność, o której musimy pamiętać. Niestety zmiany podatkowe muszą wejść z wyprzedzeniem w stosunku do roku budżetowego. No, ja liczyłem na to, że posiedzenie Senatu będzie zwołane trochę wcześniej, nie w ostatnim możliwym dniu, czyli w 30. Teraz mamy już połowę listopada, dlatego obawiam się, że niestety realnie ten projekt w sensie już zwrotów pieniędzy z budżetu państwa w praktyce pewno wejdzie od kolejnego roku budżetowego, czyli nie od 1 stycznia 2020, ale my ten czas oczywiście wykorzystamy do tego, żeby oczywiście, że tak, ustawa musi być przyjęta jak najszybciej.
Ale pod obrady Senatu wchodzi jeszcze w tym roku, tak?
Dlaczego? Właśnie dlatego, żeby później uchwały w oparciu także o projekt ustawy mogły przyjąć stosowne uchwały poszczególnych rad gmin, a później oczywiście, żebyśmy zajęli się już organizacją samego Związku Metropolitalnego i żeby kiedy za rok będziemy mogli już otrzymywać pieniądze z budżetu państwa, w zasadzie źle powiedziałem, otrzymywać pieniądze, żeby budżet państwa nie zabierał naszych łódzkich pieniędzy, zostały tu na miejscu, żebyśmy mogli już rozpocząć pracę nad konkretnymi projektami.
Czyli budżet 2021, tak? Żeby były te pieniądze przygotowane na realizację tej ustawy.
I jeszcze jedna informacja, bo wczoraj także już rozpoczęliśmy procedowanie nad jeszcze jednym projektem. To jest tak zwany projekt dotyczący około 50 tysięcy kobiet z rocznika 1953, którego państwo, mówię to wprost, które państwo polskie oszukało. Naliczyło im niższe emerytury. Jestem jednym z wnioskodawców, którzy się podpisali pod projektem ustawy. Jest wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który jednoznacznie mówi, tu było o tyle prościej, że już nad tym projektem pracowano w poprzedniej kadencji, więc mieliśmy wszystko gotowe, można powiedzieć, z drukami włącznie i to będzie zapewne pierwszy projekt, który przyjmie Komisja Ustawodawcza, symboliczny, bo dzięki nam mówimy, państwo nie może oszukiwać ludzi, musi im oddać pieniądze, za które...
I to będzie pierwszy projekt procedowany przez Komisję Ustawodawczą? No, czyli można powiedzieć, że w Senacie praca ruszyła z kopyta, że tak brzydko powiem. Panie senatorze, zagłosował pan za wyborem Tomasza Grodzkiego z Platformy Obywatelskiej na nowego marszałka Sejmu. To zapytam, czy zawsze pan będzie głosował w Senacie tak jak opozycja?
Moją partią są ludzie, moją partią są łodzianie, jestem senatorem niezależnym, powołaliśmy koło senatorów niezależnych i oczywiście, że zawsze będę głosował za dobrymi projektami. Są takie sfery jak te związane z demokracją, z praworządnością, z tym, że Polska jest członkiem Unii Europejskiej i pewien system wartości jest nam wspólny i oczywiście tam zawsze będę wspierał takie rozwiązania, które są zgodne z wartościami demokratycznymi. Ale będę także wspierał rozwiązania takie, które są dobre z punktu widzenia obywateli, czyli
Czyli ja rozumiem, że jak z Sejmu przyjdzie ustawa przegłosowana przez większość parlamentarną Prawa i Sprawiedliwości, to też pan za taką ustawą zagłosuje.
po pierwsze przez większość, bo w Sejmie może być tak, że tą większość będą tworzyć różne kluby, a będę głosował za tymi projektami, które są dobre z punktu widzenia obywateli. No na pewno nie będę głosował za projektami, które będą odbierać pieniądze samorządom, nie będę głosował za projektami, które będą niszczyć funkcjonowanie systemu edukacji, bo to pokazał jeden z raportów NIK-u, kiedy jeszcze byłem jego prezesem, że zmiany minister Zalewskiej spowodowały, że uczniowie mają mniej zajęć pozalekcyjnych, później wracają ze szkoły.
To może takich projektów w ogóle nie będzie.
Czy nie będę głosował za zmianami, które powodują, że służba zdrowia zamiast funkcjonować lepiej, funkcjonuje gorzej?
Czyli za dobrymi zmianami pan będzie po prostu głosował.
Ale zawsze będę głosował za takimi zmianami, takimi projektami ustaw, które będą rozwiązywać konkretne problemy mieszkańców i od razu odwołam się do konkretnego przykładu.
Rząd mówił o 300 zł, to jest ta wyprawka szkolna, ważna i potrzebna dla rodziców.
Tak.
To musi być nie rozporządzenie, to musi być projekt ustawy, żeby obywatele mieli gwarancję, że te pieniądze znajdą się w każdym budżecie. I już podpowiadam, że dobrze by było, żeby rząd wyszedł z taką inicjatywą.
Niezależnie od opcji politycznej, która będzie rządziła.
Oczywiście jak nie wyjdzie, to weźmiemy to na siebie w Komisji Ustawodawczej Senatu.
Trójka senatorów niezależnych założyła w Senacie koło. Do czego takie koło wam jest potrzebne?
Wtedy oczywiście łatwiej prowadzić pewne konsultacje i rozmowy. Ja kiedy powiedziałem,
I czy będziecie dalej senatorami niezależnymi, jeżeli będziecie procedować w tym kole?
tak, ja kiedy powiedziałem, że dzisiaj już mogę powiedzieć, że większość w Senacie popiera projekt ustawy o łódzkiej metropolii, to ułatwiło mi to też te rozmowy, że udało mi się przekonać dwójkę pozostałych senatorów niezależnych, czyli panią senator Lidię Staroń i pana senatora Wadima Tuszkiewicza do utworzenia koła, bo czwarty senator jest członkiem partii politycznej i w związku z tym, że jest członkiem partii politycznej, należy do klubu, akurat w tym wypadku Koalicji Obywatelskiej.
A dlaczego czwartego się panu nie udało przekonać? Czyli już nie jest niezależnym senatorem.
Faktycznie został wybrany jako niezależny, ale w przeciwieństwie do nas, my jesteśmy osobami bezpartyjnymi. Mogę powiedzieć, że naszą partią są obywatele, dla mnie moją partią są łodzianie, którzy oczywiście znają moje poglądy w różnych sprawach, bo ono ułatwia prowadzenie rozmów, bo dzięki
To po co to koło? Wrócę do tego mojego pierwszego pytania. Jesteście silniejsi wtedy?
temu w tych dniach i godzinach, w których właśnie organizowała się praca Senatu, mogłem w tych wszystkich spotkaniach uczestniczyć, mogłem mówić o naszych priorytetach, mogłem mówić o projektach ustaw, o których od początku naszej audycji rozmawiamy. Dzięki temu już senatorowie ze Szczecina i Podkarpacia także są przekonani do tego, że projekt łódzkiej metropolii jest dobrym projektem, potrzebnym i Senat go powinien przyjąć. To jest po prostu kolejne narzędzie, z którego warto korzystać i dlatego właśnie powołaliśmy to koło senatorów niezależnych.
Naszym gościem jest łódzki senator Krzysztof Kwiatkowski, senator niezależny, szef Senackiej Komisji Ustawodawczej. To była pierwsza część naszej rozmowy. Całą rozmowę można zobaczyć w internecie, na stronach Telewizji Łódzkiej, na Facebooku, na profilu facebookowym Radio Łódź. Zapraszam w takim razie. Panie senatorze, to kolejne pytanie. Czy podobają się panu pierwsze decyzje nowego marszałka Senatu? Flagi unijne na korytarzu Senatu pojawiły się, zapowiedź telewizyjnego orędzia, wizyta w amerykańskim Senacie.
Tak, myślę, że to są dobre decyzje. Co do flag unijnych, muszę powiedzieć,
Marszałek Karczewski, poprzedni marszałek, mówi, że były flagi unijne w jego gabinecie na sali senackiej.
no na sali senackiej nie było flag unijnych, bo tam nie ma żadnych flag. Za to oczywiście, a czy przepraszam, to może nie zauważyłem w jakimś w jakimś mniej widocznym miejscu, w jakimś rogu sali.
Mówił, że była polska i unijna na sali obrad.
Za to oczywiście najbardziej eksponowanym miejscem jest ta sala bezpośrednio przy wejściu na salę plenarną. I tam uważam, że dobrze się stało, że teraz mamy nasze polskie barwy narodowe, czyli biało-czerwoną, ale że mamy także flagę Unii Europejskiej. My jesteśmy dumni z tego, że współtworzymy Unię Europejską, że przecież Polacy mają takie same prawa jak wszyscy inni obywatele Unii Europejskiej. Oczywiście korzystamy z tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej. Ja już nie chcę mówić o tak oczywistych rzeczach jak te setki miliardów złotych, które do Polski w ostatnich latach napłynęły, ale dzięki temu Polska się zmieniła i ja uważam, że my powinniśmy nie tylko podkreślać, że jesteśmy w Unii Europejskiej, ale wręcz mieć wpływ na jej decyzje.
Zapytam o tą amerykańską wizytę w Senacie. Marszałek Grodzki powiedział, że chce podziękować senatorom za ten list, który przesłali do polskich władz. Ktoś powiedział, no, że Senat nie zajmuje się polityką zagraniczną i niech pan marszałek nie wychodzi przed szereg.
Polityką zagraniczną oczywiście zajmuje się rząd, zajmuje się prezydent, ale bardzo wyraźnie napisane jest, że Senat w zakresie swoich prerogatyw, czyli na przykład kontaktów z parlamentami innych państw, może te kontakty prowadzić i absolutnie marszałek Senatu ma ku temu podstawę. Ja odwołam się do innego przykładu. Do mnie napłynęło kilkanaście gratulacji na przykład od szefów organów kontroli państw Unii Europejskiej po wyborach do Senatu. Czy to znaczy, że wchodzę w kompetencje rządu, prowadząc korespondencję i kontaktując się z szefami organów kontroli państw Unii Europejskiej? Nie. To jest tak zwana dyplomacja, w ramach której budujemy dobry wizerunek naszego państwa i zawsze z tego warto korzystać.
Panie senatorze, głośno mówiło się przed pierwszym posiedzeniem Senatu o różnych korupcjach politycznych, transferach politycznych wewnątrz i wśród członków, wśród senatorów. Czy pan był kuszony przez Prawo i Sprawiedliwość do tego, żeby na przykład przejść do ich klubu?
Ja się transferami politycznymi nie zajmowałem. Od początku było wiadomo, że jesteśmy grupą senatorów niezależnych i te rozmowy, które prowadziliśmy, bo oczywiście, że je prowadziliśmy, to w gronie senatorów niezależnych właśnie po to, żeby powołać koło senackie, a później oczywiście prowadziłem rozmowy, ale to były te rozmowy, o których przy otwartej kurtynie powiedziałem na początku naszej audycji, czyli te rozmowy, w ramach których przekonywałem na przykład do projektu ustawy łódzkiej metropolii, do projektu ustawy dotyczącej emerytur kobiet z roku 1953.
Oczywiście także dla mnie było satysfakcją, kiedy pan senator Grodzki jeszcze wtedy poprosił i zaproponował, żebym ponownie kierował pracami Komisji Ustawodawczej, bo kiedy kilkanaście lat temu kierowałem jej pracami, to ona rzeczywiście
Nie, ja rozumiem, ale ja pytałem tylko, czy był pan kuszony przez drugą stronę. Były takie próby.
to ja mogę powiedzieć, że ja kusiłem do poparcia dobrych <laughs> projektów ustaw. Cieszę się, że kusiłem skutecznie.
Czy senacka opozycja odrzuci każdą, jak pan myśli, każdą ustawę, która przyjdzie z Sejmu, przegłosowaną przez większość Prawa i Sprawiedliwości?
Ależ przed chwilą powiedziałem, że absolutnie nie. Uważam, że każdy projekt musi być oceniany.
Bo zastanawiam się, skąd moje pytanie, zastanawiam się, czy to będzie taki opozycyjny Senat od A do Z.
Panie doktorze, w Senacie, jak
PiS ma Sejm, opozycja ma Senat.
wiemy, większość tak naprawdę z uwagi na te usytuowania polityczne, co się wyraża także w symbolicznym układzie sali senackiej, gdzie trójka senatorów niezależnych siedzi pomiędzy tymi dwoma dużymi klubami. I jeżeli my deklarujemy, że my każdy projekt będziemy oceniać z punktu widzenia tego, czy on jest dobry dla obywateli, czy rozwiązuje konkretne problemy. Oczywiście, czy nie demoluje wymiaru sprawiedliwości, czy poprawia funkcjonowanie opieki zdrowotnej, ale tymi kryteriami będziemy się kierować, więc jak pan słyszy, ja nie mówię o kryteriach politycznych, ja nie mówię o awanturach politycznych, ja mówię o kryteriach merytorycznych.
Tak. Czyli ja rozumiem, że koło senatorów niezależnych będzie zawsze decydować w Senacie, czy ten Senat będzie dzisiaj opozycyjny, czy dzisiaj będzie głosował
Panie redaktorze, nie zawsze, bo ja absolutnie jestem przekonany, że będą takie projekty ustaw, które będą miały szansę być przyjęte przez cały skład Izby, czyli 100 senatorów.
zupełnie inaczej.
Marzy mi się na przykład, żeby ustawa o łódzkiej metropolii najlepiej, żeby była przyjęta przez cały skład Senatu.
Na koniec, panie senatorze, zapytam, czy podobało się panu sejmowe, nie senackie wystąpienie prezydenta, tylko czy sejmowe wystąpienie prezydenta?
Tak, uważam, że ono było ciekawe. Było ciekawe w takiej sferze odwołania się do słów Tadeusza Mazowieckiego. Dla mnie to osoba symboliczna, pierwszy niekomunistyczny premier. Ja swoją aktywność publiczną zaczynałem pod koniec lat 80. jako bardzo młody człowiek w opozycji demokratycznej i dla mnie odwołanie się do tego premiera symbolu, który wprowadzał tutaj suwerenny polski rząd, jest, uważam, że dobrym przesłaniem i teraz oczywiście ważne jest, żeby to nie były tylko słowa, tylko żeby to była praktyka budowania pewnego pojednania tam, gdzie jest to możliwe, bo zawsze są pewne sfery, gdzie będą emocje polityczne, to jest zrozumiałe, ale są też sfery, które powinny być dla nas wszystkich wspólne.
Niektórzy mówili, że to tylko słowa pod kampanię wyborczą prezydenta. Czy pan to też tak odebrał?
Panie doktorze, będziemy te słowa weryfikować. Ja mogę powiedzieć to, co powiedziałem, że uważam, że to było dobre wystąpienie. Oczywiście każdy z nas, każdy z naszych radiosłuchaczy może oceniać, czy to są tylko słowa, czy to będą także konkretne działania, bo za chwilę będzie ten czas, który będzie służył weryfikacji tych deklaracji i tych wypowiadanych słów.
Panie senatorze, dziękuję bardzo za rozmowę. Nowy, niezależny senator z Łodzi, Krzysztof Kwiatkowski.
Od wczoraj szef Senackiej Komisji Ustawodawczej był naszym gościem.
Dziękuję Państwu serdecznie i dziękuję szczególnie wszystkim, którzy wzięli udział w wyborach, bo dzisiaj dzięki Państwu wyborom możemy powiedzieć, że Senat rozpoczął faktycznie już pracę nad ustawą o łódzkiej metropolii. A przecież o to chodzi w wyborach, żeby ich efektem było rozwiązywanie konkretnych problemów mieszkańców.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Państwu serdecznie.
Rozmowa dnia.